Hejo, witam Was w nowym vlogu. Dzisiaj mamy e, bardzo ładną pogodę. Jest za oknem słonecznie. Ja się ubrałam, pomalowałam. E, włosów ani nie związuję, ani mi się nie chce myć, nic z nimi nie, nie robię na razie, więc idę tak, nie wiem, może suchym szampona sobie psikniemy i idę do sklepu. E, muszę coś wymyśleć na obiad, nie wiem kompletnie co, też nie mamy masła, mam ochotę na lody, także chodźcie, zabieram Was ze mną na takie mini, mini zakupy. Ja jestem uszykowana i lecimy. Dobra, idziemy sobie i jest naprawdę bardzo ciepło. Aż jestem w szoku, że jest tak ciepło, bo ostatnio widzieliście, jak pogoda nas przywitała, czyli było brud, e, brudno, deszczowo i pochmurno, a teraz mamy taką ładną pogodę. I myślę, co na obiad i w ogóle nie mam pomysłu, co by tu zrobić. Myślę, że może mm, zupę krem z brokuła albo spaghetti. Mam dwa takie pomysły i zobaczymy, co tutaj zrobić. No, ale sami zobaczcie, jakie słoneczko. Oczywiście u nas to nie jest trzydzieści stopni jak u was, ale mamy dwadzieścia dwa. Dobra, lecę i później wam pokażę, co kupiłam. Wróciłam, więc mini zakupy z Aldiego. Kupiłam dwa serki, taki jeden taki kremowy, topiony i jeden taki biały, bo zdecydowałam, że będę robić właśnie krem z brokuła, więc do tego dwa brokuły. Nie wzięłam żadnych grzanek ani ptysiego groszku, bo zapomniałam i prawdopodobnie nie mamy, ale zostało mi trochę chleba, także myślę, że zrobię sama grzanki na patelni. Wzięłam masło, bo się skończyło, wzięłam mleczne kanapki, bo jak zobaczyłam, to mnie naszła ochota. Poszłam też po lody, więc wzięłam takie desery, tutaj tiramisu, a tutaj takie yy, z wiśnią. I wzięłam pięć takich ciemnych bułeczek z ziarenkami i słuchajcie, za to, co tu widzicie, zapłaciłam dziewiętnaście euro siedemnaście centów. Także tak. Brokuł już wstawiony. Tutaj sól muszę zaraz szczepać. E, olej się grzeje. Tu pokroiłam chleb na grzałki, grzałki na grzanki. I w tle vlog szusz. Także mój, sto-, mój stojak, mój statyw. Zaraz wsypujemy i będzie krem. Już zaczęłam jeść, więc już tak to pięknie nie wygląda, ale gotowe. Zupka krem, także smacznego dla nas. Od męża dostałam takie piękne kwiatki, tylko wiadomo, muszą się rozkwitnąć, ale właśnie wolę takie jak najmniej otworzone, bo wtedy są z nami jak najdłużej, więc mamy goździki, muszę im trochę wody jeszcze dolać. Także super, ładny kolorek będą miały. A ja siedzę sobie ogólnie, oglądam sobie vlogi, wstawiłam pranie, jedno ściągłam, kolejne właśnie wieszam. W międzyczasie wypiliśmy sobie kawkę i zjedliśmy sobie te lody, które Wam pokazywałam. E, bardzo dobre, są kupione w Aldim, także bardzo e, dobre. Niedługo będziemy sobie robić kolację i słuchajcie, kupiłam w Biedronce z polecenia mojej siostry kiełbasę, jak nigdy. Że moja siostra poleca kiełbasę, ale słuchajcie, ona jest tak dobra, że Wam też o niej wspomnę. Jest to kiełbasa śląska z serem cheddar. Naprawdę jest rewelka, bardzo dobra, więc polecam, jak będziecie w Biedronce i ją zobaczycie, to sobie kupcie, bo pycha jest. Także zostały nam jeszcze dwie ostatnie na dzisiejszą kolację, także będziemy mieć po jednej i sobie zjemy. I ja w ogóle muszę umyć dzisiaj już swoje włosy, bo mi się nie chciało wcześniej, a już wołają o pomstę do nieba. No i nic, czekam, aż się zrobi pranie, powieszę. Oglądam vlogi, bo powiem Wam, że przez ten urlop, co byliśmy w Polsce, to mam sporo vlogów do nadrobienia, więc sobie siedzę i sobie w międzyczasie tam coś mm, cały czas oglądam. I tu jeszcze sobie dopijam kawusię i tak dzień leci. Mamy dzień kolejny. Ja się właśnie maluję yy, i jak Wam pokazywałam w filmie Otwieram paczki, pokazywałam Wam, że zamówiłam sobie dwie takie gąbeczki, trochę już jest brudne, bo ja ją, e, bo ja ją codziennie normalnie e, maluję się.
Ona właśnie już jest namoczona, więc zwiększyła swoją objętość i przychodzę dlatego, że ja nigdy jeszcze nie miałam tak super miękkiej gąbeczki, jaka jest ta. Normalnie ona jest świetna, miękka, nie miałam miększej gąbeczki. Także taka polecajka, jak ktoś nie oglądał filmu, nawet jeżeli oglądał, to tam jeszcze nie było mojej recenzji, ale właśnie nasłuchałam się dużo innych opinii i powiem Wam, że naprawdę ta gąbeczka jest warta kupienia. Jest niedroga, ponieważ kosztuje dwadzieścia złotych. Jest to współpraca, raczej te gąbeczki to jest współpraca ze siostrami A D i H D, jak tu widzicie. I ona pochodzi z Pierre René firmy. Na stronie, mam nadzieję, że jeszcze są, bo bardzo często są szybko wyprzedawane. Ja sobie całe szczęście kupiłam dwie, także mam jeszcze jedną w gratisie. I naprawdę Wam polecam, bo ja miększej i fajniejszej gąbeczki naprawdę nie miałam i z całego serca Wam polecam. Rzadko Wam coś na kanale polecam, ale jak coś jest warte uwagi, to Wam, to Wam polecę. I jak już coś polecam, to serio to jest taka polecajka od serca i bardzo mięciutka, także ja się idę malować i odezwę się do Was już pomalowana, ale polecam. Na stronie Pierre René jeszcze raz dwadzieścia złotych. I w sumie od razu jak Wam robię polecajki, to też Wam wspominałam właśnie wtedy w tym filmie, gdzie otwieram paczki, że też właśnie mam bronzer w płynie od tych też siostra D H I D i też jest świetny. E, tylko z nim na przykład w sensie trzeba uważać, trzeba, nie trzeba, trzeba go dawać bardzo mało, bo wystarczy naprawdę taka kropeleczka i on super się rozblendowuje. E, jest go naprawdę dużo. Ja sobie kiedyś nałożyłam pierwszy raz dwie kropelki i po prostu mm, musiałam długo pracować, żeby to dobrze wyglądało, e, bo jest tak właśnie intensywny i taki wydajny. Ja go kupiłam, słuchajcie, rok temu, e, więc teraz już nie kupowałam go, bo jeszcze mam go, wydaje mi się, że sporo. To jest taki kol- kolorek e, i naprawdę jest to wydajny produkt, więc też tak Wam polecam, że jak będziecie sobie robić zamówienie, na przykład na tym Pierre René, tu macie na dole o nazwę, e, to możecie sobie dorzucić ten e, bronzer, też jest e, nieduży, nie, niedrogi i to jest taki bronzer, nie chcę, żeby tu wszystkie upajdać, taki odcień. On jest, wiecie, taki jak korektor się nakłada takim aplikatorem. Też polecajka. Dobrze, ja się pomalowałam, ubrałam, makijaż skończony i podkład, i to właśnie zrobiłam tymi produktami, które Wam pokazywałam, czyli podkład nałożyłam e, tą gąbeczką i super się blonduje każdy podkład tą gąbeczką. E, I do tego mam ten bronzer.
Tutaj i tutaj. Także myślę, że właśnie te produkty są warte swojej uwagi. I słuchajcie, żeby nie było, to nie jest żadna współpraca. Ja nie mam z takimi firmami dużymi współprac, żeby ktoś zaraz nie pisał, że współpraca nieoznaczona. Nie, to nie jest współpraca. Chciałabym, ale mój mini, mini kanał na to nie pozwoli. Także polecanko i słuchajcie, idę robić ciacho. Zaraz Wam powiem dlaczego i jakie. Dlaczego? Proszę, tutaj jest główny powód dlaczego. Bardzo rzadko spotykane teraz papierówki, wydaje mi się. Dostaliśmy od babci Kuby, dostaliśmy ich, ich o wiele więcej. Podzieliliśmy się tam u nas w domu z nimi, z tymi papierówkami u mojego taty. I połowę już zjedliśmy, ale już dzisiaj jedno wyrzuciłam i one zaczynają gnić. Więc właśnie będę robić dzisiaj jabłecznik z papierówek. Także sobie za chwilę zaczniemy robić. Później trzeba wstawić na godzinę do lodówki, to ja sobie w tym czasie pójdę do koleżanki na kawę i wrócę i zrobię, więc pewnie jutro do kawki, może dzisiaj wieczorem będzie można jeszcze zjeść. A na obiad robię spaghetti, właśnie mięsko mielone mi się już rozmraża. Muszę je zalać wodą, bo raczej się tak nie rozmrozi. No i tak będzie dzisiaj wyglądał mój dzień, czyli kawka, ciacho, obiadek yy, i, i tyle. Także taki to będzie domowy vlog z polecajkami jakimiś tam, z, pys- z pysznym ciachem i miga mi bateria. Odzywam się do Was, jak może utworzę coś z tego ciasta, z tych składników. A przepis mam, na szybko Wam zaraz powiem, bo bardzo fajny przepis właśnie znalazłam, też z papierówek na internecie. Podam Wam, jakby ktoś chciał. Czyli później to Wam w ogóle powiem, czy to wyszło, bo może ja Wam podam, a wcale dobre nie będzie. Czekajcie, już szybko Wam powiem. Z przepisu Ania gotuje szarlotka. Na zdjęciu wygląda tak. Więc mam nadzieję, że mój będzie wyglądał tak samo i będzie równie smaczny. I proszę bardzo, już ciasto zrobione. Kładziemy do lodówki w przepisie na godzinkę. W moim przypadku pewnie będzie na trochę dłużej, no bo pójdę na tą kawkę, ale już będzie czekać. Także kładziemy, niech czeka. I ciasto gotowe, także bierzemy się za kawusię i będziemy jeść.
Mamy godzinkę już po osiemnastej, ciasto wyszło bardzo dobre. Eee, zjedliśmy do kawki aż po dwa kawałki, jeszcze było troszkę ciepłe, więc wyszło. Powiem Wam, że takie ciasto na spontanie, a wyszło bardzo dobre i Kubie też smakuje, więc eee, super. Ja teraz sobie siedzę, oglądam vlogi, aktualnie mam vloga Alice Vlog Channel mm, i sobie oglądam. E, obiad też jedliśmy, spaghetti wyszło też dobre. U koleżanki sobie posiedzieliśmy, sobie pogadaliśmy, chyba z dwie godzinki siedziałam, także e, też się troszeczkę e, rozerwałam i, i fajnie. No i tak jak mówię, to chyba właśnie będzie bardziej taki domowy vlog, bo z domu w sumie tylko byliśmy w tym sklepie i to tak taki bardziej domowy vlog wyszedł. Yy, tak jak już Wam mówiłam. Yy, I nie wiem, ile materiału nagrałam, to był taki vlog w sumie z dwóch dni, bo nagrywałam wczoraj i dzisiaj, tak? Tak. Yy, ale myślę, że Wam zmontuję i zobaczymy, ile tego będzie. Wydaje mi się, że jest brudny obiektyw albo mam brudne okulary. No i czekam na paczkę z Shein, więc będzie haul, w sumie haul, nie haul, bo zamówiłam dwie sukienki tylko, ale to je Wam pokażę. I coś jeszcze, ale nie wiem, kiedy one przyjdą, bo w sumie dopiero je sobie zamawiałam, więc pewnie sobie troszeczkę poczekamy. Mm, no, więc jak przyjdą, to na pewno w jakimś tam vlogu yy, pokażę. I teraz właśnie oglądam vlogi, podpisywałam Wam trochę na komentarze. I ten. Myślę, że nic się już dzisiaj więcej nie będzie działo ciekawego. Mam już kolejnego vloga też zmontowanego i czeka w kolejce. Pewnie, no wiadomo, że jak to... Pewnie jak tego, no nie pewnie, tylko na pewno jak tego vloga oglądacie, to tamten też jest na kanale, czyli ostatni vlog z Polski. Dobra, idę podłączyć sobie baterię, wymienić sobie na nową, żeby był gotowy aparat na kolejne vlogi. Ja się z Wami żegnam w tym vlogu. Pa, pa. Zostawcie łap-, zostawcie łapeczkę do góry i do kolejnego. Pa, pa!